Hello. I want to play a game.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam grę 5 sekund od wydawnictwa Trefl. Gra jest przeznaczona dla 3 do 6 graczy w wieku 8+. Czas rozgrywki 10-15 minut. Ale za to jaki? Naprawdę bardzo fajnej, szybkiej i zabawnej. I tak, jeśli chodzi o pudełko, to ono jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. Gra doczekała się szeregu różnych innych, może nie dodatków, ale innych wersji gier, bardziej tematycznych, wersji dla dzieci, więc spokojnie możecie na półkach znaleźć też inne tytuły. Ja w swojej kolekcji mam jeszcze grę 5 sekund Polska, w takiej, widzicie, nieco mniejszym pudełku. I tak jak w tym pudełku pytania, a jest ich sporo, bo jest ich aż 724 w całej grze. Jak w tej grze są one dość wszechstronne i dotyczące różnych dziedzin nauki, sztuki, geografii, filmu, sportu. Tak w tym przypadku jest to już tematyczna, dotyczy tylko i wyłącznie Polski i Polaków. A takich wersji dotyczących różnych sfer życia naprawdę jest sporo, plus oczywiście wersje dla dzieci. I co ważne, karty, jeśli Wam na przykład się znudzą te podstawowe, a nie tak prędko, bo jest ich sporo, to możecie zawsze do tej podstawowej wersji gry dołożyć pytania z innych właśnie takich gier kompaktowych, nieco urozmaicając swoją rozgrywkę. No ale tyle jeśli chodzi o wstęp, pudełko odkładamy. Słuchajcie, co jest zawartością wersji 5 sekund tej podstawowej? Przede wszystkim plansza, która wygląda w ten oto sposób. Od startu do mety musimy przejść po takim symbolu cyfry 5. W jaki sposób tam dotrzeć, to za chwileczkę Wam powiem. Mamy też 6 pionków, gdyż gra jest przeznaczona maksymalnie dla 6 osób. Mamy taki znacznik czasu, który będzie odmierzał 5 sekund, jak tytułowa właśnie nazwa gry. Mamy 6 kart z napisem następny, 6 kart z napisem zmiana. Co one znaczą i jak działają, to za chwileczkę Wam powiem. Oraz właśnie te wszystkie pytania. 724 pytania znajdują się na 362 kartach. Ja wyciągnę kilka, żebyście zobaczyli. Są one właśnie, wyglądają w ten sposób. Na jednej stronie są koloru czerwonego, na drugiej żółtego. Nie ma to wpływu na jakiś poziom trudności, czy poziom jakiejś, czy rodzaj jakiegoś tematu przewodniego. Ważne jest natomiast dlatego, żeby w pudełku, jak będziecie grać, żeby wszystkie karty były ustawione jednym kolorem do przodu. Czyli wszystkie karty w tym oto pudełku muszą mieć z tej strony żółty, a z tej czerwony. Dla wygody po prostu gry.
Co jeszcze mamy w pudełku? No w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o wyposażenie, więc widzicie, nie jest dużo elementów, które wchodzą jakby w skład gry, ale bardzo fajną właśnie rzeczą, którą teraz Wam pokażę, jest właśnie ten znacznik, który odmierza 5 sekund, bo on dodatkowo przy energicznym ruszeniu wydaje taki charakterystyczny dźwięk. Czas odmierzają kulki, które są w środku. Słyszeliście taki szum. Zanim spadną z góry do dołu, to właśnie mija 5 sekund, a ten sygnał dźwiękowy nie odmierza żadnego czasu, służy tylko po to, aby nieco rozproszyć gracza, który będzie musiał odpowiadać. Jaki jest cel gry? Otóż celem gry jest odpowiedzenie poprawnie na jak największą ilość pytań, po to, by jak najszybciej dostać się do mety. Za każdym razem, kiedy gracze muszą odpowiadać, muszą podać 3 poprawne odpowiedzi, zanim kulki stoczą się w dół spirali tego czasomierza. Tak, tego czasomierza. I w jaki sposób przygotować grę? Oczywiście umieszczamy karty z pytaniami w pojemniku. Wszystkie karty powinny być, tak jak wspomniałem, ten sam kolor frontu, skierowane właśnie w tym samym kierunku. Umieszczamy ten pojemnik na środku stołu lub w miejscu, gdzie wszyscy gracze będą mieć do niego swobodny dostęp. Dodatkowo każdy z graczy oczywiście wybiera swój pionek, układa go, wykłada go na starcie i na koniec każdemu z graczy, przyjmijmy, że jest to wariant, nie wiem, sześcioosobowy, czyli właśnie komplet. I każdemu z graczy rozdajemy po jednej karcie z napisem następny i jedną kartę z napisem zmiana. Co te karty znaczą, to za chwilkę Wam oczywiście wytłumaczę. Rozgrywka rozpoczyna najmłodszy z graczy. Będzie teraz siedział na tak zwanym gorącym krześle. Gra toczy się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Gracz po prawej stronie gracza, który siedzi na gorącym krześle, przyjmijmy, że właśnie tym pierwszym graczem jestem ja, czyli gracz po mojej prawej wyciąga kartę i czyta głośno pytanie. Wszystkie pytania, które są tutaj na kartach, zaczynają się od zwrotu wymień 3. Wylosowane tutaj kategorie są zupełnie przypadkowe, więc tak naprawdę nigdy nie wiecie, z jakiej dziedziny traficie pytanie. I tak, gracz, który czyta pytanie, czyli w tym przypadku gracz właśnie po mojej prawej, głośno je czyta, wymień 3 zimne napoje i szybko odwraca czasomierz, aby go wystartować. Osoba, która w danym momencie odpowiada na pytanie, ma 5 sekund, aby udzielić 3 poprawnych odpowiedzi na to właśnie zadane pytanie. Czyli przykład. Wymień 3 zimne napoje, no to możemy wymienić cola, Pepsi, lemoniada z lodem. Jeśli mi się uda, zdobywam punkt i przesuwam swój pionek o jedno pole do przodu.
Jeżeli zdarzyłoby się, że któryś z graczy udzieli odpowiedzi, która jest nie do końca pewna lub budzi wątpliwość, to cała grupa powinna razem ustalić i przedyskutować, czy pytanie zostaje zaliczone, czy nie. Oczywiście dyskusja jak najbardziej wskazane. Można przy tym naprawdę nieźle się pobawić, nie mniej śmiesznie jak przy samej tutaj rozgrywce. I tak, jeżeli gracz siedzący na gorącym krześle, tak wspomniałem, udzieli prawidłowej odpowiedzi, przesuwa swój pionek o 1, a jeżeli gracz nie odpowie na pytanie lub udzieli wyłącznie jednej lub dwóch poprawnych odpowiedzi przed zatrzymaniem się czasomierza, nie dostaje punktu, a kolejka przechodzi na następną osobę po lewej. Osoba ta próbuje odpowiedzieć na to samo pytanie, ale cała zabawa polega na tym, że gracz odpowiadający na niezaliczone pytanie nie może użyć odpowiedzi już udzielonych. Na przykład, jeśli pierwszy gracz błędnie odpowiedział, wymieni 3 zimne napoje i ja podałem tylko na przykład Coca-Cola, to gracz po mojej lewej musi użyć innych napojów i nie wymienić Coca-Coli. Jeżeli oczywiście uda się graczowi odpowiedzieć przed upływem 5 sekund z tego czasomierza, no to zdobywa punkt i przesuwa swój pionek na planszy. Jeżeli natomiast w ciągu całej rundy nikt nie odpowie na pytanie w ciągu 5 sekund, gracz, który rozpoczynał swoją rundę, otrzymuje jeden punkt i przesuwa swój pionek o jedno pole. Czyli jak widzicie, nawet jeśli mi jako pierwszemu graczowi, który otrzymał jako pierwsze pytanie, nie uda się odpowiedzieć, jeszcze nic straconego, bo cały czas nadzieja w stresie i nerwach współgraczy, których również się to może nie udać, bo w tym przypadku ja oczywiście też dostanę punkt, mimo że nie odpowiedziałem. I tak, po zakończeniu takiej kolejki osoba po lewej stronie rozpoczynającego otrzymuje pierwszeństwo i od tej pory ona zajmuje gorące krzesło. I tak dalej będzie się to toczyć po prostu co turę, że co rusz, co inna osoba będzie na tym krześle zasiadać. I oczywiście to pytanie chowamy do pudełka i wtedy gracz po prawej stronie gracza siedzącego na gorącym krześle rozpoczyna, losując nową kartę. I robi to samo co poprzednio, czyli czyta głośno pytanie, wymieni trzech filmowych twardzieli, odwraca czasomierz i osoba na gorącym krześle ma 5 sekund, aby to zadanie wykonać, czy udzielić odpowiedzi na to pytanie.
Gracze przesuwają swoje pionki do mety za każdą poprawną udzieloną odpowiedź o jedno pole i kto pierwszy dojdzie swoim pionkiem w to miejsce, wygrywa grę. Ale żeby urozmaicić rozgrywkę, są dołączone do gry takie specjalne karty, które mogą być użyte tylko i wyłącznie w turze gracza, który otrzymał pytanie. I teraz tak. Są dwa rodzaje kart. Karty zielone z napisem następny i karty fioletowe z napisem zmiana. Jeżeli gracz siedzący na gorącym krześle chce użyć którejkolwiek z tych kart, musi szybko po usłyszeniu swojego pytania krzyknąć następny lub zmiana. Na każde pytanie można użyć tylko jednej karty, więc nie można, to w sumie nawet się nie da fizycznie w jednym pytaniu, które otrzymamy, rzucić dwóch kart naraz, więc musimy wybrać albo jedną, albo drugą kartę, którą będziemy chcieli użyć. I teraz co one znaczą? Karta następny. Jeżeli gracz siedzący na gorącym krześle zdecyduje się jej użyć, to oczywiście musi to zrobić po usłyszeniu pytania i rzuci głośno krzycząc następny, to to pytanie przechodzi na osobę siedzącą po lewej stronie. Jeżeli gracz po lewej stronie udzieli trzech poprawnych odpowiedzi, może w nagrodę przesunąć swój pionek o jedno pole do przodu na planszy. Gdy udzieli niepoprawnej odpowiedzi, o jedno pole do przodu porusza się gracz siedzący na gorącym krześle, który rzucił tę kartę. Ważna rzecz, po wykorzystaniu tej karty ląduje ona już jako użyta i gracz już nie ma jej w swoich zasobach. I też druga bardzo ważna rzecz, kiedy ja rzucając kartę następny, pytanie przechodzi do następnego gracza i ten gracz nie odpowie, to nie przechodzi to pytanie dalej tak jak w standardowej turze, tylko ja dostaję jako rzucający kartę punkt. Karta zamiana. Ponownie, jeśli gracz siedzący na gorącym krześle nie podoba się otrzymane pytanie, może szybko je wymienić na nowe dzięki właśnie użyciu karty zmiana. Krzyczy zmiana zaraz po usłyszeniu właśnie pytania. Jeśli nie udzieli, natomiast jeśli nie udzieli poprawnej odpowiedzi na nowe pytanie, przechodzi ono na następnego gracza. Zużyte kartę również odrzuca na środek stołu i już też nie będzie mógł jej wykorzystać w trakcie całej gry. Jak pewnie zauważyliście, na tym torze planszy są dwa pola czerwone. Strefa zagrożenia na polu numer 5 i strefa zagrożenia na polu numer 10. Jeśli którykolwiek z graczy dotrze na to pole, musi udzielić w następnym otrzymanym pytaniu trzech poprawnych odpowiedzi. I nieważne, czy stojąc tutaj będzie graczem siedzącym na gorącym krześle, czy otrzyma pytanie w trakcie tury, kiedy któryś z jego poprzedników nie będzie znał na nie odpowiedzi.
Jeżeli odpowie, oczywiście zdobywa punkt i idzie o jedno pole do przodu. Jeżeli natomiast nie odpowie poprawnie na zadane pytanie, na otrzymane pytanie, wtedy traci następną kolejkę. Jeżeli tak się stanie, to gracz przewraca pionka na bok i traci następną turę. Po straconej kolejce gracz oczywiście zostaje uwolniony od kary i pionek wraca do pionu, a gra toczy się dalej. Więc to tyle, jeśli chodzi o takie najważniejsze, najważniejsze zasady. Tak jak wspomniałem, nie zapominajcie o czasomierzu. Co pytanie odwracamy go na drugą stronę, żeby wybrzmiał ten charakterystyczny dźwięk rozpraszający przeciwnika i żeby te kulki, tak jak słyszycie i widzicie, pomału w ciągu 5 sekund sobie tam na samo dno spadły. Gra, jak widzicie, bardzo prosta, bardzo szybka, bardzo dynamiczna, no i przede wszystkim wesoła. Więc jak macie w swoim gronie osoby, które cenią sobie gry towarzyskie lub po prostu chcą w coś luźniejszego zagrać w jakiś wieczorny dzień, to spokojnie możecie zaproponować im tę grę. Ja ze swojej strony polecam, mimo że nie grałem w tę grę zbyt często, to jednak za każdym razem, kiedy wylądowała ona na stole, to bardzo fajnie przy niej spędziliśmy z rodziną i ze znajomymi czas. Gra jest szybka, gra jest dynamiczna, spokojnie rozgrywkę możecie rozegrać jedną w ciągu około 10-15 minut i podejrzewam, że będziecie chcieli zagrać kolejną i może nawet jeszcze kolejną, bo jest przy tej grze naprawdę bardzo wesoło i bardzo miło. Ja ze swojej strony polecam Wam bardzo serdecznie. Jeśli Wam się spodobał film, jeśli uznacie, że ta gra również jest dla Was, to zachęcam Was do tego, żebyście się podzielili swoją opinią po zagraniu właśnie pod tym filmikiem, czy rzeczywiście Wam przypada do gustu. Ja ze swojej strony oczywiście dziękuję Wam za obejrzenie filmu, za poświęcenie tych minut na to, żeby dowiedzieć się czegoś o tej grze. I zapraszam oczywiście do nowych filmów, które już niedługo na moim kanale. A na dzień dzisiejszy dziękuję Wam bardzo serdecznie, pozdrawiam, cześć!